Hejka, hej, to Kuba S. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj po naprawdę bardzo długiej przerwie po raz pierwszy się pojawia nowy magazyn Lego Ninjago i w ogóle Lego Ninjago Legacy, ponieważ tutaj ja już od dawna sobie tego magazynu nie kupuję. Odkąd ta cena wzrosła już naprawdę tak mega potężnie, to doszedłem do wniosku, że to nie jest dla mnie opłacalne, ponieważ yy, no od, wiadomo, od czasu do czasu są naprawdę takie mega fajne dla niektórych osób, ale na przykład Lord Trask czy tam Cole z tego, to jakbym ich nie miał, no to spoko, ale mam już ich, także na przykład no tutaj tego sobie nie kupuję. Akurat właśnie nad tym magazynem i nad magazynem z Zane'em i tym strażnikiem właśnie tutaj tego miasta turniejowego, to się właśnie zastanawiałem, ponieważ tutaj mamy właśnie e, tutaj fajną tą figurkę, wiadomo, że tutaj e, można ją zdobyć za mniejszą cenę, ale mamy tutaj także jeszcze ten magazyn. Tego Kaja akurat ja już mam, także on się pewnie pojawi na moim Vinted, ale no ten wilczy wojownik tutaj dołączy do mojej armii i wam ją właśnie dzisiaj pokażę. E, no ale tutaj jest tak naprawdę inny powód, czemu kupiłem ten magazyn i o nim się dopiero tutaj zaraz przekonacie. Chociaż pewnie już tam po tytule wiecie na pewno, o co chodzi. Wczoraj właśnie sobie przed pójściem spać zobaczyłem, co w tym magazynie będzie, bo tam w Niemczech już ten magazyn jest od jakiegoś czasu i mówię, o nie, muszę mieć ten magazyn, naprawdę, nieważne jaka cena, muszę go mieć. E, także co, przechodzimy sobie tutaj do magazynu, na okładce mamy tutaj Cola. E, te magazyny są już w sumie coraz mniej, uważam, nostalgiczne, bo jednak tutaj Cole już jest z tego nowego sezonu, więc tutaj już takie to nie jest aż mega legacy, ale ta karta jest mega dla mnie nostalgiczna, ponieważ taki właśnie Lloyd był w kartach, które właśnie no jakieś zbierałem, jak byłem e, no młodszy. Teraz już ich nie zbieram, tylko jak są w magazynach, to bardzo tutaj się cieszę, bo to jest fajnie tak sobie pootwierać, ale na przykład już sobie no od dawna no, nie kupuję właśnie tych saszetek, ale kiedyś właśnie takie były te właśnie seria, seria z Synami Garmadona i ta seria z Bliźniakami Czasu, to tam naprawdę miałem dużo tych kart. Okej, zaczynamy sobie tutaj od e, powrót do podstaw, pod, a, do, pod, do podstaw? Podstaw, a do podstaw, Jezu, nie umiem czytać. E, tutaj mamy Lloyda oraz Gio. E, bardzo tutaj jakaś fajna pewnie gra. <clears throat> No i przechodzimy już tutaj y, na spis treści. Tutaj mamy informacje, nie, tu mamy zadania o tutaj z Kajem i z tutaj w tym Wilczym Wojownikiem. Tutaj mamy Jaya i Clutcha Powersa. Tutaj akurat jak widzicie, tutaj już troszeczkę tutaj więcej tej nostalgii jest, bo jest to sezon czternasty i niby on nie był tak mega dawno temu, no bo jednak teraz mamy, no gdyby tam było to liczenie dalej, to teraz byłby dziewiętnasty? Chyba tak. No to jak tutaj no nie ma aż takiej dużej niby zmiany, ale tak naprawdę to minęły cztery lata przecież, bo ten sezon właśnie wyszedł na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Mm. No i tutaj mamy już, uwaga, informacje o synach Garmadona. Tutaj mamy w ogóle, tutaj już zdjęcie z komiksu, ale dopiero zaraz o tym będziemy mówić. No i co? Tajemniczy złoczyńca. Tutaj, jak wiemy, chodzi o Harumi. No, to jest naprawdę mega fajnie, że pojawia się w tym, kom-, w tym komiksie, no w tym komik, no to już wam troszeczkę <laughs> zaspoilerowałem, że się pojawia w tym magazynie Harumi. Em, ona się już pojawiła wiele razy, też na przykład była Awatar Harumi jeszcze niedawno, ale teraz mamy Harumi Harumi. Przejdziemy sobie do komiksu. <clears throat> Okej. Ogólnie no tutaj mamy historię, uwaga, kto tą historię wymyślił? Eee, Gary. Naprawdę, Gary, uwielbiam cię, naprawdę mega ci za to dziękuję. Wiem, że pewnie tego <laughs> no, on teraz no, nie ogląda, ale jakby jakimś cudem tutaj, nie wiem, byś tutaj na to natknął, to naprawdę, naprawdę mega ci za to dziękuję. Em, no i tutaj ogólnie mamy komiks, tutaj ogólnie jakby ninja są przebrani, e, w strojach core, ale już w sumie od dawna się pojawiają właśnie tutaj te stroje, a są tutaj historie z innych sezonów. No i co? Mamy tutaj jakąś tutaj tajemniczą lokalizację, e, gdzie są tutaj osoby z maskami. I jak widać, przywódcą tutaj tych wszystkich masek jest osoba, która ma maskę Harumi ze sezonu szesnastego. No i ogólnie no to tutaj, e, chodzi o to, że naprawdę jeszcze no nie wiemy niby, kto tutaj tym jest, ale jak, jak ja tylko to zobaczyłem, to ja mówię, że to nie może być przypadek. No ale na razie jeszcze tutaj, na razie myślmy, że to jeszcze nie wiemy, kto jest, to jest jakiś tutaj przywódca. E, Okej, przechodzimy tutaj do jakiegoś zadania i do plakatu, który właśnie jest w klimacie sezonu ósmego. E, tadam, tutaj, czy tutaj wow, tutaj to. I naprawdę ja mam mega fajne wspomnienia z każdym sezonem Ninjago. E, z każdym mam tam jakieś takie właśnie fajne momenty. Oj. <laughs> I z każdym jakby mam jakiś tam po prostu no taki sentyment, tak? Nawet do tych nowych Dragon's Rising, tam też już czuję sentyment. Jak właśnie pamiętam, e, ten dwa tysiące dwudziesty trzeci, jak tak każdy tutaj wyczekiwał, jak były te puzzle, pamiętacie? No naprawdę chyba każdy wie, fan Ninjago, co mam na myśli. Musiałem tutaj okno zamknąć, ponieważ tam było jakieś wiercenie na polu, e, także mam nadzieję, że to nam teraz już nie przeszkodzi. A, tutaj mamy jeszcze dalszy ciąg tej gry, jakby to jak sobie ten komiks byśmy wyciągnęli, znaczy komiks, tam plakat, to wtedy byśmy tutaj mieli, em, całą tą tutaj planszę do gry. No i przechodzimy dalej. Tu mamy tutaj pościg na motorach, czyli tutaj też, e, motyw z, mm, sezonów, e, no, no, sezonów Garmadona, sezonu ósmego, ponieważ tutaj właśnie są te motory. Tutaj jeszcze w ogóle mamy pokazane, że ten właśnie przywódca tajemniczy w masce Harumi, e, idzie do tego właśnie pojazdu czarnego. Nie wiem, czemu ta ostrość się tak jakoś tutaj nie łapie. Okej, może teraz będzie już okej. E, no i co, to mamy oczywiście pościg. No i jak wiemy, Harumi ściąga maskę. To nie koniec. Znajdziemy inny sposób, żeby się zjednoczyć i zniszczyć ninja. E, no naprawdę, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Okazało się, że w tej limuzynie tak naprawdę to, to nie było Harumi, tylko jakiś tutaj gościu, a w innej limuzynie ona była. E, no i tu jeszcze mamy napisane, że Harumi, znana również jako maska Kabuki, powraca z potężnymi sojusznikami w piętnastym sezonie Lego Ninjago Skrystalizowani. E, I to jest akurat prawda. Mm, ale tutaj e, Harumi ma te jakby tutaj już różowe oczy, które ona dopiero dostała jak jakby po tym przebudzeniu Kryształowego Króla. E, więc no tutaj to nie jest w sumie kanoniczna historia moim zdaniem, chociaż może jakoś coś tam by się dało pod to podciągnąć, mi się wydaje, jakbyśmy tak się tutaj uparli, ale jednak nie jest to, chyba że tutaj, nie wiem, może tam coś nam napisane, że nie wiem, w trakcie, nie wiem, pod przy tym, jak tam, nie wiem, właśnie ten Kryształowy Król tam opanowywuje miasto. Em, nie wiem, jeszcze tego komiksu sobie nie przeczytałem, ale za niedługo go sobie przeczytam. I ogólnie to jest to już czwarty komiks i po raz pierwszy komiks Lego Ninjago Legacy, gdzie mamy Harumi. Po raz pierwszy się pojawiła Harumi w komiksie właśnie w sezonie ósmym. Tam ona razem z Nią się zagubiły w mieście e, i musiały znaleźć jakby drogę właśnie do ninja. Później się pojawiła, tylko tam akurat nic niestety nie mówiła, była tam tylko chyba w jednym, e, w jednej tak jakby scenie albo w dwóch, e, z retrospekcji Lloyda, jak opowiada, co się działo ostatnio. No a już potem pojawiła się w sezonie szesnastym w komiksach, w sensie jakby w tym, no w, tutaj na podstawie tego sezonu szesnastego, więc też, też niby niedawno, a jednak to było w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, także tutaj no czas leci e, mega szybko. E, także co, mega się naprawdę cieszę, że tutaj mamy tą Harumi, bo kocham Harumi, naprawdę uwielbiam ją, to chyba już tutaj każdy wie. Okej, tutaj jeszcze mamy informacje, no właśnie, bo ostatnio były informacje z sezonu dwunastego, to tam właśnie była ta awatar Harumi, a tutaj mamy teraz y, Legacy Księga Bohaterów sezon trzynasty. Tutaj właśnie mamy e, już sezon trzynasty. Ja sobie właśnie może kupię też ten magazyn z Avatar Harumi, tak właśnie myślę. I na pewno sobie kupię, jak będzie już o sezonie szesnastym, bo tam też pewnie będzie dużo informacji o Harumi. To mamy takie z tych właśnie pierwszych odcinków e, sezonu trzynastego. Tu jeszcze mamy konkurs. Tu mamy jakąś misję. E, no i kolejny magazyn pojawi się już dwudziestego dziewiątego kwietnia, czyli już w sumie no, w przyszłym miesiącu. E, tutaj będziemy mieli Cindera, który był tylko tutaj ekskluzywną figurką w turniejowej arenie. I Jaya, który również był ekskluzywny tylko w zestawie e, z tym jakby takim battle packiem właśnie e, z Dragon's Rising. Tu mamy na okładce, będziemy mieli Garmadona oraz Lloyda. E, no i co, mam nadzieję, że Harumi tutaj częściej będzie zawitała do tych magazynów, ogólnie no, nie tylko tym, ale też właśnie w zwykłym Lego Ninjago. I że będzie, jak będzie sezon szesnasty, to na przykład wtedy będzie komiks e, z Harumi znowu. To by było mega fajne. Okej, tutaj mamy jeszcze reklamę zestawu.
I na sam koniec jeszcze mamy reklamę magazynu Lego Dreams. Okej, no to co? Otwieramy sobie teraz tą puszkę, bo to właśnie teraz są te puszki. Ja te pierwsze jeszcze tam mam, bo na początku, gdy właśnie te puszki wyszły, no to ja tam dalej sobie te magazyny kupowałem, ale teraz już, tak jak mówię, je odpuściłem. No to ogólnie ta puszka się prezentuje w ten sposób. Mamy tutaj oczywiście tego Kaja z turnieju źródeł oraz tego właśnie Wilczego Wojownika. Tutaj z tyłu możemy zauważyć klasztor Spinjitzu. Tak. No i tu jeszcze mamy u góry napisane, że to jest Legacy Box. Um, tutaj z tyłu mamy, że to właśnie jest limitowana edycja tego boxa. Z tej strony mamy Kaja, tutaj oczy. Tutaj mamy oczy wilczej maski. Tu jeszcze mamy znak, yy, o, tutaj jest jakby smok źródła tutaj z tym symbolem Kaja kontra um, znak wilczej maski. Tak, no i to ogólnie naprawdę te puszki są mega fajne, mega to naprawdę ładnie wygląda. I tutaj mamy tutaj tą figurkę tego Kaja. E, to właśnie jest ta sama figurka, jeszcze tutaj bez naramiennika i bez maski, która się właśnie pojawia na tej, w tej arenie turniejowej. E, no to jeszcze mamy tego wilczego wojownika, to zaraz sobie go tam właśnie wsadzimy tam, gdzie ja mam wszystkich tych wilczych wojowników. E, no tego Kaja możecie znaleźć na moim Vinted, jeżeli ktoś tutaj um, by go nie miał, aby go chciał. Tutaj zapraszam oczywiście. Um, no a z tyłu jeszcze się prezentuje tak ta tutaj ten wojownik wilczej maski. I jeszcze Wam pokażę tutaj jego buzię, ale tutaj pewnie to już jest Wam tutaj wiadome. Jest to ta sama buzia, która pojawia się też w tych wilczych wojownikach w... Jeszcze tak, w tych właśnie pierwszych wojownikach, no w tych pierwszych, pierwszych jeszcze wilczych wojownikach, które, którzy byli właśnie w, w dwa tysiące dwudziestym czwartym, no to rok temu, tak? No rok temu, tak. To jeszcze mamy tą kartę, e, legendarny Ninja Lloyd, edycja limitowana, naprawdę mega fajnie, bo to właśnie jest ten render Lloyda z, z tego dnia Święta Umarłych. W ogóle to ja już tutaj mam te nowe smoki, tylko jeszcze nie zrobiłem wam znowu recenzji. E, muszę zrobić. E, no a tutaj właśnie mam to turniejowe miasto ze świątynią i tutaj właśnie e, mam te wilcze wojowniki. To w ogóle patrzcie, Eufrazja tutaj pokonała Cindera, także on tutaj tak tutaj specjalnie leży, nie dlatego, że tutaj mi spadł, tylko on tak właśnie tutaj leży na co dzień. Em, to jest właśnie odwzorowanie tej sceny właśnie z tej sezonu e, tego właśnie Dragon's Rising sezon drugi. E, no i co, tego wilczego wojownika pewnie tutaj już nam się nie zmieści. Możemy go dać tutaj na przykład. Okej, będzie tutaj obok Jaya. Ja jeszcze w ogóle mam tego jednego, ale zrobiłem sobie customa tego tutaj fraka. Ale pewnie jak już będzie jego oficjalna figurka, to wtedy pewnie tutaj dam na nowo tutaj tą wilczą maskę zamiast tutaj tego węża. O, nie pożegnamy się tym razem na tle tej okładki, tak jak to w sumie tutaj zawsze robię przy tych tutaj komiksach, znaczy komiksach, przy tych yy, magazynach. Pożegnamy się tym razem na tle Harumi, ponieważ to ona jest właśnie gwiazdą tego yy, super odcinka. Mega fajnie. Naprawdę, ja jestem mega tutaj zadowolony. Fajna tutaj niespodzianka. I bardzo tutaj fajne jest też to, że po prostu no tutaj twórcy pamiętają O właśnie Harumi, twórcy tych właśnie komiksów tutaj postanowili ją tutaj dać. No to co? Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, również o Harumi. Ostatnio te tutaj filmy o Harumi są cały czas i to naprawdę jest mega fajne, bo w sumie dawno nie było. No i tak, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!